Witam Was w drugiej odsłonie programu Świdnik TV. Dzisiaj Pasjonaci, grupa taneczno-teatralna ze Środowiskowego Domu Samopomocy Psoni Koło w Świdniku. Od roku 2016 stali bywalcy i laureaci najważniejszego festiwalu w środowisku osób niepełnosprawnych Albertiany, organizowanego przez Annę Dymną. Twórcy wielokrotnie nagradzanych w Polsce i za granicą przedstawień. Taniec niejedno ma imię, Historia pewnej miłości, Bieguny uczuć, Taniec Krystyny i Dotyk. W tym roku grupa Pasjonaci ponownie podbiła serca jurorów Albertiany, zajmując pierwsze miejsce w swoim regionie za etiudę Jestem, żyję, kocham, która ukazuje codzienne funkcjonowanie w czasie pandemii. Od monotonii, rutyny zajęć, poprzez samotność i silne pragnienie kontaktu z drugim człowiekiem. W etiudzie wystąpił aktorski duet Anna Skrzetuska i Mariusz Jaworski. Witamy dziś Was w naszym studio, jak również aktorów Zosię Werner i Pawła Wasilaka oraz instruktor Renatę Elmerych. Witam Was serdecznie.
Witamy. Dzień dobry.
Czy zawsze lubiliście, powiedzcie mi, czy zawsze lubiliście tańczyć, czy dopiero pani Renia Was namówiła do tego?
Poprzednia kolej. Tak, pani Irena mnie uczyła.
Pani Renia nauczyła i namówiła do tańca, tak?
Tak.
Wcześniej nie. Jak długo tańczycie, powiedzcie? Kto mi powie? Zosiu, może ty. Długo tańczycie?
Tak.
Długo.
6.
6 lat? Tak, 6 lat. Czy wcześniej ktoś was uczył tańczyć, na przykład mama, czy sami po prostu?
Nie, sami.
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 Sami. A co lubicie robić poza teatrem?
Oj.
Jakie macie zainteresowania?
Lubimy wyjeżdżać, tylko nam przeszkodził ten wirus.
Wirus teraz przeszkodził.
Tak, tak.
I co jeszcze lubicie? Może macie jakieś takie, śpiewać piosenki lubicie, albo jakieś rysunki wykonywać?
To jeśli bym się wykazała, to pani Irena nas tę piosenkę nauczyła.
Pani Renia nauczyła piosenek.
Tak.
A odkąd tańczycie u pani Reni, to fajnie jest w życiu?
Fajnie, bym powiedziała to, że to jest fajnie. <laughs> Tak, tak.
Weselej jest, tak?
Mariusz pochodzi z rodziny bardzo muzycznej. Tam wszyscy, chyba rodzeństwo też, prawda, gra na instrumentach jakichś.
Aha.
Także i Mariusz jest bardzo, bardzo uzdolniony. I aktorsko, i tanecznie, i muzycznie, tak, Mario?
Tak.
A powiedzcie mi, czy ćwiczycie na próbach tylko z panią Renatką i tańczycie na tych próbach, czy też w domu tańczycie?
Powiem tak, ja idę do tylko tańca. Ja patrzę, co tu dzieje.
Patrzy, co się dzieje, tak, Ania?
To krótko tak poszło, ale trzeba tym pracować. A palenia muzykę, bo tutaj nie pasuje. Palenia wie, jaka jest, gdzie jest mam widz, że mam.
Gdzie jest widz, tak? Gdzie jest...
Tak, tak.
Czyli włączamy muzykę, ja patrzę, czy coś pasuje, czy nie pasuje i poprawiamy, jak coś tam nam nie pasuje. A ponieważ mamy świetny kontakt, prawda, to moi aktorzy w mig od razu wiedzą, o co pani Renacie chodzi.
Od razu. Odgadują, <laughs> odgadują.
No właśnie.
<laughs> Więc trzymasz.
<laughs> To bardzo miłe.
Dziękuję.
A teraz mam pytanie do waszej pani Renatki. Powiedziałaś kiedyś, tańczę odkąd pamiętam, to coś, w czym realizuję się, czemu w pełni się oddaję, co pozwala zapomnieć mi o codziennych problemach, to moja odskocznia.
O.
Można było ciebie zobaczyć w tańcu ludowym, towarzyskim, współczesnym, klasycznym. Wielu wzruszeń dostarczyłaś też tańcząc w duecie z jeżdżącym na wózku inwalidzkim Marcinem Michalakiem. Pracowałaś też w MOK, prowadziłaś zumbę. Jaki jeszcze taniec chciałabyś spróbować?
Może hip-hopa bardziej jeszcze, <laughs> tego za bardzo nie próbowałam.
Coś bardziej energiczny.
Znaczy bliski sercu mojemu jest bardzo taniec współczesny.
Mhm.
I bardzo chciałabym go, no to znaczy jeszcze tańczę właściwie, tańczę. No jeździłam na takie zajęcia przed pandemią do Lubelskiego Teatru Tańca. Tam właśnie w grupie tańca współczesnego mogłam swój taniec współczesny jakby rozwijać, bo jest to najmniej znana mi branża z tańców, które jakby tańczyłam, ćwiczyłam i jakby poznaję.
Mhm.
Najbliższy chyba był mi taniec ludowy i taniec klasyczny, tak, to jakby na tym zostałam wychowana, na tych tańcach. A teraz jakby taniec współczesny i w grupie też przekazuję właściwie, prawda? Chyba głównie tańcem współczesnym się zajmujemy, improwizacją taneczną i jakby to mnie najbardziej na tę chwilę, to
Tak, tak.
Interesuje i rozwija.
rozwijam.
No, dokładnie.
No właśnie, Ania wie <laughs> wszystko.
A co mam powiedzieć?
No nie wiem.
A skąd wzięło się twoje zainteresowanie teatrem?
A nie
Teatrem to tak od 7 lat, tak naprawdę, szczerze mówiąc, to pasjonaci. Właśnie jak zaczęłam pracować, przychodząc w 2014, 6 lat temu, jako choreoterapeuta, prowadząc zajęcia taneczne, no kilku takich pasjonatów tanecznych mi się mocno wyłoniło.
Pasjonaci. Mhm.
Mhm.
Zaczęliśmy po pół roku już, wystartowaliśmy w Albertianie z Taniec nie jedno ma imię. To była wiązanka różnych takich duetów, tańców i z tym zajęliśmy trzecie miejsce.
Mhm.
Tak po prostu ledwo zaczęliśmy coś i już nas zauważono. I potem, nie, powoli, powoli zaczęliśmy wchodzić w formy teatralne. Więc tak naprawdę naszą, prawda, Aniu, pasją, prawda, pasjonaci, jest teatr tańca.
Tak, tak.
Czyli my nie tyle słowem pracujemy, co bardziej ruchem.
Już tyle lat
Ruchem.
Ruchem.
Mhm.
Także i ruch,
Tak, ale i no i to jest całym.
i ciałem.
Ciałem.
Ciałem, ruchem, mimiką, gestem.
Ja mam taki chciał.
Po prostu no, pasjonaci są w tym no, najlepsi z grup, które pracowałam, z którymi pracowałam po prostu.
Imo.
Są cudowni i fajnie nam się pracuje. I ten teatr się wziął właśnie jakby z tych próbek najpierw tych tanecznych. Czyli najpierw wyłuskałam takie złotka, potem zaczęliśmy pracować i coraz bardziej, bardziej, bardziej w różnych przeglądach teatralnych uczestniczyć i to się jakby dalej gdzieś idzie jakoś.
Mhm.
Nie?
Pięknie was nazwała wasza pani instruktor.
O! Paniu,
Ostatnio bierzesz udział w konkursie pisania scenariuszy i interpretacji tekstu literackiego. Przed tobą kolejne wyzwanie, które sobie stawiasz? Może jakiś film, czy będziesz dalej <laughs> wierna teatrowi?
no też było. Widziano, słyszałem.
Zostaniesz przy teatrze?
No tak, ja jestem taką osobą poszukującą bardzo mocno.
Żdona.
Rzeczywiście poza tańcem, z którym się urodziłam, przyszłam na świat, pojawił się teatr. Teraz zaczęłam pisać rzeczywiście opowiadania, scenariusze własne, aktorskie.
Kłanie.
Nawet teatr z Moku, który w zastępstwie prowadzę za panią Magdę Chlebuś-Stonogę. To już według mojego własnego autorskiego scenariusza jest przygotowany. No piszę wiersze, także tak dużo rzeczy robię. Ostatnio zaczęłam nawet strzelać na strzelnicę.
O proszę.
<laughs> Więc może kolejną pasję jakoś tam odkryję w sobie. Także rzeczywiście jestem ciekawska taka świata i dużo rzeczy mnie jakby interesuje, ale jakby motywem przewodnim jest u mnie jednak taniec i teatr zdecydowanie przed. No i moi ukochani pasjonaci, no przecież. <laughs>
A co stanowi dla ciebie
Nie wzrok.
No to jak nie zostawię.
największą trudność przed wystąpieniem twoich podopiecznych? Na scenie, jak występują, czy...
Co stanowi trudność? Może wy powiecie, Ania?
Ja powiem.
Słucham?
Co stanowi trudność dla was przed wystąpieniem? Jak mamy na przykład spektakl wystawić, to co stanowi dla was trudność?
To znaczy, że teatr głosu tak samo, a tym zawsze razem pracujemy sobą.
A troszkę się stresujecie, Aniu?
Nie.
Już nie.
Już nie.
Rzeczywiście mogę, Aniu, teraz ja? Troszkę się wciąć, bo było tak, zdarzało się, prawda, że te pierwsze nasze występy były stresujące, bo to było coś nowego, prawda, Ania?
Tak, tak.
Ty to jesteś weteranką chyba, Ania jest weteranką i Paweł chyba też.
Tak.
I
To
Tak, tak, i
Paweł.
była pierwsza grupa i
Mariusz.
I Mariusz też.
Mariusz, tak, Mariusz doszedł potem w trakcie, nie, do nas, ale Ania jest
<laughs>
Tak.
chyba weteranką, rzeczywiście. Pierwsze występy była z Anią.
A nie było. A tak było.
Były stresiki, były czasem nerwy, był czasem troszkę płaczu, troszkę lęk przed wyjściem na
Strach.
No tak.
scenę, prawda? Musiał się troszkę poprzytulać, porozmawiać.
<laughs> Nie może. Oj, może.
Także to wszystko naprawdę dużo kosztowało uczestników.
Tak było.
Mnie poniekąd też trochę, no bo ja i bałam się generalnie i za nich, i za to, jak to podwójnie z pozycji jeszcze reżyserskiej.
No tak. Podwójnie, podwójny stres.
Także było troszkę lęków, strachów, ale daliśmy radę i już teraz się nie boimy występować.
Tak. No nie.
No to bardzo dobrze, bo trema jest też immobilizująca, ale też może być tak, że nie wydusi z siebie człowiek ani słowa, prawda?
Tak, mieliśmy taką jedną aktorkę, której dzisiaj nie ma, która, nie, Paweł, z tobą tańczyła i podczas jednego występu coś jej się kroki pomyliły,
Tak. Tak.
Tak, Asia.
Asia, i po prostu tupnęła nogą i zeszła ze sceny.
Aha. <laughs>
A się nie,
Także nie, Paweł?
Tak.
to tak szają.
Paweł został, nie wiedział, co ma robić, ale w końcu...
A ja jestem.
No i co wtedy coś improwizował, że zagra coś innego?
Co, Paweł, zrobiłeś? Pamiętasz, jak byliśmy, Asia ci kiedyś zeszła, to było gdzieś w Milejowie chyba.
A ja nie wiem.
Nie
Nie wiem.
Nie
pamiętam.
Chyba zszedłeś wtedy też, tak mi się wydaje.
pamiętam. Zeszłem.
Też tupnąłeś?
Próbował
Też tupnąłeś nogą?
Tak.
<laughs>
Tak. <laughs>
dobrą minę do złej gry robić, ale
No tak.
Tak.
nie bardzo ktoś chciał tańczyć tak z tobą.
Tak.
To była ram zam zam.
No i także i takie rzeczy się zdarzają.
O.
Stres jest rzeczywiście, tak jak pani mówi, czasem dobry, czasem mniej dobry. Ale uczymy się na naszych zajęciach, prawda, panować nad tym. Mamy ćwiczenia z tego, sobą, tak, ze sobą rozmawiamy dużo i mówimy o tym, że stres może być.
Tak, tak, sobą.
Może też być tak, że no nie zawsze jakaś lokata będzie, bo i żeby nie płakać czy coś, bo i taką akcję mieliśmy kiedyś, <laughs> więc różne rzeczy przerabiamy po występach, chyba rozmawiamy potem sobie, prawda?
No różne sytuacje.
Analizujemy, co było fajnie, co poprawić, co, żeby się nie przejmować.
To i tylko nie zepsuć.
Zawsze przed występem
Tylko nie zepsuć.
Tak.
jakieś...
Żyje.
Zawsze staramy się taką fajną
<laughs> I czy przeżyje?
Tak.
atmosferę przed występem sobie wprowadzić, żeby się nie denerwować, nie stresować żadnych prób, tylko już wtedy się śmiejemy, wygłupiamy, przytulamy, nie?
No tak.
Tak.
Tak, tak, tak.
Żeby już było...
I pani Renia, i pani Renia z tego, to wiem, brzuch pani Renia z tego, brzuch bolał.
<laughs> Z nerwów, z nerwów.
Brzuch mnie bolał, no czasem mnie bolał brzuch, tak. Czasem mnie bolał brzuch, ale to chyba tak po występie wtedy puszczało wszystko, tak.
No tu.
O.
No bo pani Renia zbierała od was wszystkie te nerwy, zabierała ze
Tak.
Tak, tak, tak,
sobą i wy wtedy mogliście
No.
ładnie.
swobodnie grać, prawda?
Tak.
Tak, wszystko tak.
Pani Renia to i pani Renia to jeszcze nie mogła.
Nie denerwuj się. Nie mógł się denerwuj się.
No, chłopie tak, bo...
No tak przeżywała pani Renia, że po prostu wszystko zbierała.
Pani Renia przeżywała okropnie.
<laughs> Ale zawsze byłam dumna z was, naprawdę z każdego występu, niezależnie od tego, czy coś zdobyliśmy, czy nie.
No a ja nie.
Ty też byłaś dumna. Płacz często był, prawda, wzruszenia i tak było też.
Tak, bo Powiem tak, ja jestem ruszona tym wstępem. Jest pani Lena, a już pani Lena już powiedziała, nie ma się, a jest, okej. <laughs>
Tak, tak było.
Wspominałaś kiedyś, że osoby niepełnosprawne dodatkowo tańczą sercem i oddają siebie w pełni w tym, co robią. Czy to oznacza, że pewne ograniczenia otwierają nas na pewne aspekty doznawania świata?
Tak, ponieważ osoby sprawne fizycznie, pełnosprawne, no, mogą wykonywać różne akrobacje, trudne figury, takie akrobatyczne,
Było.
Tak, tak.
taneczne. No, my takich możliwości jakby nie do końca mamy z powodu różnych niepełnosprawności. Dlatego też, no i też jest jakby utrudnienia są w komunikacji werbalnej, stąd jak Ania powiedziała, pracujemy ruchem, ciałem głównie, bo to jest jakby nasze narzędzie podstawowe pracy.
Łatwiej jest przekazać przez ten ruch, prawda?
Łatwiej jest przekazać, a kiedyś Maurice Béjart mówił, taki sławny choreograf francuski, że słowa mogą mylić, serca mogą zdradzić, ale ciała zawsze mówią prawdę. Dlatego jakby na bazie tego moje zdanie, to, które pani zacytowała, że rzeczywiście, chociaż nie możemy fizycznie pokazać, co chcielibyśmy, tak po prostu pokazujemy tym, co możemy, czyli tym warsztatem pracy, który jest dla nas, jest nam najbliższy, czyli ciałem, ruchem, emocjami, gestem, mimiką. Mariusz jest świetny na przykład w gestach, w mimice. No, nikt tak nie odda twarzą wszystkiego, jak po prostu on, choć ma rzeczywiście duże utrudnienia, prawda, Mariuszek, z chodzeniem, ale to w niczym nie przeszkadza, bo po prostu tak cudnie sobą gra i każdy gra sobą tak cudownie, wyraża emocje sercem, także rzeczywiście czasem
Tak, sam. Sercem, głową trzeba pracować z tym.
też trzeba głową pracować. Ania za wszystkich pracuje, bo Ania jest zawsze odpowiedzialna i wie każdą, jaką kto ma rolę.
Dobry jesteś.
I się czasem złości, jak ktoś nie tak coś zrobi.
Tak, tak.
To dobrze, że jest taka osoba, która pilnuje, prawda?
Jest asystentką moją, tak,
Porządku na scenie, tak? Tak.
A to nie mogę powiedzieć.
osobistą. Także jest rzeczywiście.
A Renatko, powiedz mi, jakie cele sobie stawiasz w pracy artystycznej?
O, to świetnie.
<laughs>
Długo jeszcze.
Dużo.
Dobra. To też
Oj.
Jeśli chodzi o grupę pasjonatów, no bo ja artystycznie też wielorako się udzielam, ale jeśli chodzi o najbliższą
życie żyje.
Tak.
mojemu sercu grupę, czyli pasjonatów, to no mamy troszkę występów.
Mhm.
No jeszcze powiem, bo to jest informacja z ostatnich dni. Przed pandemią w 2019 to było roku, zgłosiliśmy taki spektakl Dotyk do międzynarodowych bienali teatralnych,
Tak, tak, tak.
Mhm.
które odbywają się co chyba 3 lata w Łodzi.
To już po prostu jest taka też, tak jak i Albertiana, jest to taka wyższa półka jakby. Jest ostra selekcja zespołów, które są z Polski i z zagranicy.
Mhm.
No i nasze tak naprawdę dwie grupy, bo Pasjonaci z Dotykiem się dostali. Teraz właśnie przedwczoraj dostałam informację, że dostaliśmy się i we wrześniu ma być ten przegląd, jeżeli pandemia pozwoli, załóżmy, że pozwoli. I grupa Motyle, którą też prowadzę, to jest grupa też, to są warsztaty terapii, no a chcesz powiedzieć?
Tak, tak, bo to było fajnie.
To, tak. To jest grupa warsztatów terapii zajęciowej, też funkcjonująca pod Psoni koło w Świdniku, tam taki typowo taneczny mamy, prawda?
Tak, tak.
Michała.
Chwilo trwaj, tak.
Chwilę trwaj.
To oni też się dostali z tymi dwoma grupami, też ja ich prowadzę, z tymi dwoma grupami jakby artystycznie najbliższe plany to jest właśnie Łódź.
Ale na drugim pojedynku.
No oczywiście, że oni są drudzy, no. <laughs> Oczywiście, że tak. Ale są też bliscy mojemu sercu, no nie ukrywam, że nie. Także Biennale w Łodzi mamy we wrześniu, potem Sopot, Przegląd Maska, jest
Albo.
Tak, tak, tak.
taki bardzo, bardzo fajny przegląd, który odbywa się w pięknym miejscu, bo w teatrze na plaży, dosłownie, ja nie wiem, 80 metrów od morza, no jest
Tam pani Renia, tam i piasek.
Piaska pracuje
<laughs>
piasek, jak to na plaży.
piaska.
I też tam już, no już zaprzyjaźnieni jesteśmy z Teatrem Sopockim i też nas zaprosili, i też jedziemy.
Pani Renia, wtedy pana Jacka.
No właśnie.
A to wy chcecie grać wtedy, jak macie piasek i plażę i morze w zasięgu ręki?
No to ja nie wiem czy mnie.
Tak, tak,
Chcecie grać? Chcecie.
Ten teatr jest na plaży i w takim <laughs> fajnym klubie, takim klimacie, nie, klubowym.
Dobrze.
I tam no lubią, bo rzeczywiście pozdrawiamy się wzajemnie, tak?
Tak, tak, tak.
I lubią bardzo pana Jacka, który jest
tak. Pan Jacek,
A, ja wiem, to
Sopockiemu przeglądał.
to pan Jacek jest, on bardzo mnie lubi, pan Jacek,
Jacek.
Bardzo lubi.
tak.
Dobrze.
No moim zdaniem to
Jak Jacek to
Cieszę się, że...
tak.
zobaczy, to pozdrawiamy. <laughs>
No. <laughs> Jezu.
A jakie emocje budzi teatr w tobie, a jakie w osobach, z którymi pracujesz?
Oj.
We mnie emocje budzi ogromne, <laughs> jak widać. Bo nawet jak o tym mówię, to już w jakiś sposób to przeżywam. No we mnie na pewno ogromne emocje wzbudza. Myślę, że w naszych uczestnikach, aktorach chyba też, prawda? Wzbudza was emocje teatr?
Nie, nie.
Paweł?
Wzbudza emocje teatr?
Nie, <laughs> Paweł nie wzbudza.
Nie? Bez emocji?
Tylko trochę.
<laughs> Tylko trochę.
Nie lubisz występować?
Lubię.
O, widzisz. A lubisz być na scenie?
Tak.
A jak ci brawo biją?
Też.
O.
Także jakieś emocje wzbudza, nie?
Tak.
Radość trochę chyba, przyjemność, że masz brawa, oklaskiwany jesteś.
Tak.
To też tak.
Tak, prawa.
Lubicie te oklaski, te brawa? Dodają otuchy, prawda? I w ogóle takiego, takim marzeniem są dla każdego
Jeszcze.
Tak, tak.
aktora, prawda? Po zagranym.
Tak, tak.
I jeśli dała, że jest taka kurtyna.
Lubicie kurtynę też, tak?
Może
Tak, musi być.
Lubicie zza kurtyny wychodzić, tak?
Musi być.
Tak, tak, tak.
Tak.
I widza widzieć, prawda?
No tak, no tak, jak w prawdziwym teatrze, prawda? Przecież wy gracie prawdziwy teatr, to no jak bez kurtyny?
Tak. Tak.
Najprawdziwszy.
Tak.
<laughs>
<laughs> Bo Zoska wie, o co chodziło, ale tak, ale chodzi o u mnie, to jest okej.
O.
<laughs>
Okej jest, no to super.
A jeszcze mam takie pytanie, takie do ciebie, Reniu.
Mhm.
Zostałaś ostatnio wybrana do Świdnickiej Rady Kobiet, czego ci bardzo gratulujemy.
Tak.
Dziękuję.
Jakie inicjatywy chciałabyś wdrożyć w nasze miasto? Czy masz jakieś takie konkretnie sprecyzowane, czy może po prostu to z biegiem czasu?
To z biegiem czasu. Ta rada zaczęła dopiero funkcjonować. Mieliśmy rzeczywiście jedno spotkanie, do którego teraz będzie drugie spotkanie, takie bardziej konstruktywne, bo już będziemy z konkretnymi problemami jakby wychodzić i przegłosowywać te, które są tak naprawdę dla Świdnika, dla kobiet najbardziej potrzebne i te będą jakby na wokandzie.
Mhm.
Jakie to będą, jeszcze nie wiem, bo jest nas 8 w tej radzie, każda po 8 tematów, coś na pewno wymyślimy. Przygotowałyśmy też ankiety, które niebawem chciałybyśmy kobietom tutaj naszym świdnickim rozprowadzić, zobaczyć, sprawdzić, co jest jakby dla nich takiego ważnego, być może jakieś defekty są, które by chciały poprawić.
Tak, tak.
Też podzieliłyśmy się w taki sposób, że każda z jakiejś branży, każda z nas jest jakby w jakiejś branży mocniej osadzona.
No tak.
Ja akurat bardziej w kulturze i no właśnie w pracy, w kontakcie z osobami z niepełnosprawnością i rodzicami, czyli matkami.
No tak.
Więc wiele tematów jest mi...
Tak, tak. No.
<laughs> Tak, tak jest. Wiele tematów jest
Ania, taki wasz menadżer. <laughs>
mi jakby...
Nie, tylko pomagam pani Leni.
Tak trzeba, tak
Wspiera mnie Ania. Ania zawsze była takim
To ja pewnie.
wspierać. Masz
wspieraczem.
Panie się męczyć, się męczyć.
rację.
Męczysz się?
No.
<laughs> Kto się męczy, ja?
To tak nie każdy.
No panie.
Z wami, że się męczę?
No.
Ej, nie, nie, z wami się nie męczę, z wami odpoczywam. <laughs> Także nie.
Zuta, ta, tak.
A, że jak no tak, to nie.
A jeszcze mam taki cytat.
<laughs> Nie męczę.
Wrócić do siebie to tak, jakby oddech zaczerpnąć na nowo, stanąć na szczycie, poczuć wiatr, na skrzydłach wznieść się wysoko. Pamiętasz, skąd pochodzą te słowa?
Mhm. Tak.
Nie, nie.
Skąd te słowa <laughs> pochodzą? Tak, to są słowa Wojciecha Młynarskiego z piosenki, tak?
To są słowa
Tak.
Tak, to języka.
Magdaleny Mrówczyńskiej, to znaczy utwór Magdaleny Mrówczyńskiej Wrócić do siebie.
Człowiek. O, nie.
A, dobrze. <laughs> Dużo ostatnio <laughs> różnych cytatów <laughs> podawałam, za dużo cytatów i
Bardzo często, <laughs> tak, za dużo cytatów jest.
Ale wy...
już jakby rzeczywiście mi się mylą te cytaty.
No dobrze, a co oznacza dla ciebie ten
Są na pewno ważne.
O.
powrót do siebie?
Dobrze, już wiem skąd, tak, okej, Magda, przepraszam, jakbyś to widziała, tak. Magda, z Magdą, ja jeszcze jestem w trakcie jakby kończenia kursu reżyserii teatralnej, to jest jakby jeszcze inny kurs, on odbywa się w Gdańsku, został jeszcze nam jeden zjazd, pandemia trochę przeszkodziła i Magda właśnie jest ze mną na tym kursie, tworzy taką piękną twórczość, wrócić do siebie.
Mhm. Mhm.
Co to znaczy dla mnie? No to są bardzo ważne słowa, bo był taki etap całkiem niedawno nawet, gdzie no ta pandemia, to wszystko w jakiś sposób spowodowała, że jakoś tak Odeszłam od siebie.
Mhm.
<laughs> Odeszłam od siebie. No i też takie jakieś tam różne inne sytuacje w moim życiu się pojawiły, takie troszkę trudne, gdzie poczułam, że rzeczywiście no, chciałabym do tej Renaty wrócić, do tego życia sprzed pandemii, do teatru, do tańca, do wyjazdów, do występów, do jakichś takich spraw, które są mi bardzo bliskie, a gdzieś któreś w pewnym momencie no, tego wszystkiego, tej izolacji, tej pandemii i tych wszystkich strasznych rzeczy, co się wokół dzieją, gdzieś tam mnie przyblokowały trochę.
Tak, tak.
No i teraz
Ojej,
tak będę trzymać do końca.
<laughs>
<laughs> I jakby tak, to jest właśnie, to były słowa tak, ukochanej mojej Magdy, oczywiście przepraszam, zapomniałam, że to było, ale to była piosenka, tak, tak, bo rzeczywiście cytowałam takie słowa też w izolacji wśród artystów, aktorów, teatru.
No przy tylu tak, cytatach, tak.
Były taka sławna piosenka gdzieś tam po necie krążyła, jeszcze w zielone gramy. To były słowa Wojciecha Młynarskiego właśnie, że się nie poddajemy.
Mhm.
I też jakiś artykuł ostatnio dawałam, wywiad i gdzieś ten cytat właśnie, że się nie poddajemy, że damy radę i to tak myślę, że prawda?
oj, bardzo mi. Mhm.
Nie będziemy płakać, czekamy cierpliwie, aż to szaleństwo się skończy.
Ale nie mogę łapać zyka,
<laughs> Wirus sobie.
Trzeba przeżyć.
Trzeba przeżyć.
nie mogę zygrać.
Tak,
Aby muzyka grała,
Pewnie, że tak.
pewnie.
nie? Aby muzyka
Przeczekamy i
Tak, tak, tak,
grała.
przejdzie, prawda?
tak.
Tak, tak.
To myślę, że będzie dobrze wszystko. No, także tak.
Dziękuję wam serdecznie za spotkanie. Życzę wam wielu sukcesów.
Dziękujemy bardzo.
Tak w życiu zawodowym, jak i w życiu prywatnym.
Tylko ja nic nie mówiłem.
A, to może coś powie Paweł na koniec.
To powiedz, a może coś nam zaśpiewasz, albo jakiś wiersz.
Paweł.
A no nie.
Wiesz? A ja nie pamiętam, jaki wiersz.
Nie pamiętasz? A co byś chciał powiedzieć?
To może tak, co byś chciał powiedzieć, Paweł, bo faktycznie chciał coś
Ja się tam słyszę.
O czym byś chciał nam opowiedzieć?
powiedzieć.
No właśnie.
Powiedz.
No, ja też kiedyś tańczyłem.
Ja, po polsku wszystko.
Kiedyś.
Tak, zaczynaliśmy od tańca, tak jak powiedziałam, nie?
O.
Tak.
Paweł i Ania to byli pierwsi nasi
Pawełek jak umie
Yeah.
aktorzy,
ram zam tańczyć.
Mhm.
którzy występowali. Paweł tańczył salsę z Asią, która
O
Tak.
tupnęła nogą i zeszła, ale zanim tupnęła nogą zeszła, to wiele razy
proszę.
Tak.
wystąpiliście i było świetnie, nie?
No.
Tak.
Tańczyli salsę do muzyki Volare.
Polare.
Corrado.
<laughs>
O.
O
Cantare.
O, cantare.
A kto tą piosenkę, przypomnijcie mi, czyja to jest piosenka?
O, no, zaśpiewaj to.
Czyja to była piosenka?
Nie, nie.
Gypsów, tak?
Dypsów.
No i Paweł rzeczywiście tutaj. Potem jak teatralnie zaczęliśmy pracować, gdzieś tam przez chwilę nam się jakoś zginął. Nie, tak, w jednym spektaklu cię nie było, tak byłeś wszędzie.
Tak.
No ostatni spektakl jest tylko taki solowy, znaczy solowy, duetowy, <laughs> bo jakby też
Mhm. Duet. Mhm.
No tak.
pandemia też nie pozwoliła na to, żeby ze wszystkimi.
A chodzę o u mnie to nie bardzo.
A ja nie tacy.
Z tym tańcem. Także minie pandemia, już mam obiecane, że będziemy mieć dalej zajęcia taneczne, wszyscy razem będziemy tańczyć,
Tak.
Mogę tańczyć?
także ty też będzie tak, wszyscy.
<laughs>
To pani Reni podziękuję.
Ja nie wiem, czy przez te nagromadzone emocje podczas tego zamknięcia później pani Renia sobie da z wami radę.
Ja nie da, normalnie jak wpadniecie na salę.
Nie, nie, nie. Ja nie gadam sytuacją.
Wie pani, co bym powiedział? Właśnie mi się przykrzy tak.
Przykrzy się bez tego.
Tak, tak. I cały czas w domu siedzę.
Jeszcze jedną rzecz.
No dokładnie, lepiej by było, jak byłoby jakieś wyjście, jakieś zajęcie,
Połazić, potańczyć, nie? Pograć.
Tak.
Chyba.
spotkanie się z innymi.
Tak, właśnie.
No właśnie.
Jak on?
Także bardzo wam serdecznie dziękuję.
Dziękujemy.
Leczenie?
Życzę wszystkiego dobrego, zdrowia i wszystkiego, wszystkiego
Powiedziałeś?
O,
najlepszego.
Dziękuję, dziękuję.
kryją mnie.
Dziękujemy bardzo również za
Dziękujemy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
spotkanie.